Siema. Dzisiaj znowu będziemy testować coś ze Stranger Things. Ogólnie już mam tego dużo, ale kupiłam sobie pięć i otworzę razem z wami. W ogóle nie otwierałam z wami jeszcze raz. No tak, pięć. Wszystko. Mm, dobra. Ten ma kod S jeden R i chyba później już każdy ma A dwa A, nie wiem. Jestem pewna. Ale ciężko. Dobra, wybieram się. Jak będzie powtórka, to ja się chyba zabiję. Dobra. Jezu, nie lubię tego. Mam Max. Oddam Weronice. Ja chcę Willa. Ja to kupiłam tylko dla Eriki i Willa, okej. A to jest kod w ogóle A dwa A. Błagam, coś fajnego, a nie znowu Max. Mam Demogorgona. Dobra, ale to jest troszkę inny, bo ma zawieszkę. Ja mam bez zawieszki. Błagam, coś pożytecznego w końcu. I chyba poszło te wszystkie pieniądze chyba poszły w marne. Jak na razie te wszystkie figurki mam. Wkurzyłam się. Zostały dwa Kinder Joye. Nie powiedziałam wtedy, jaki to był kod, pewnie A dwa A. A dwa A znowu. Jestem wkurzona. Tutaj też na bank będzie coś już, co mam. Jest głupi Lukas, nie lubię czarnych osób. Znaczy lubię czarne osoby, ale nie, nie chcę Lukasa, fuj. Mam trzy Lukasy. Bez, bez sensu. Jestem wkurzona. Nie lubię cię, Lukas. Mm. I kupiłam tylko te Kinder Joye po to, żeby trafić Erikę i ten, a go mam. Ostatni Kinder Joy. Jak tu będzie Lukas, to się chyba zawiodę. Jest! Erika! W końcu coś, czego się cieszę. Erika, dobra. I mam taką wyżerkę, już wam pokazuję.